To jest program Kontrast. Krzysztof Czaban, kłaniam się Państwu nisko. Dziś Państwa i moim gościem w ostatnim przed wakacjami programie Kontrast jest były wiceprezydent Radomia, pan Krzysztof Ferensztajn. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Obecnie oczywiście wiceprzewodniczący P S L u w Radomiu. Panie prezydencie, co Pan dzisiaj robi po y, zakończeniu urzędowania jako wiceprezydent Radomia?
Tak, tak miło jeszcze brzmi w uszach to, panie prezydencie, dziękuję bardzo.
No wie Pan, zawsze się staram zwracać, prawda?
Tak, no to czasami tak, do sam fakt. Przede wszystkim chciałem podziękować za zaproszenie, bo, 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 bo zdaje sobie pan redaktor sprawę z tego, że czasami przestaje się pełnić pewne funkcje.
Mhm.
Niektórzy zapominają o tym, natomiast mówię, jestem wdzięczny za to, że pan redaktor pier, pierwszy, pierwszy, pamiętam mój pierwszy, pierwszy wywiad jeszcze w telewizji Dami, kiedy, kiedy <laughs> byłem strasznie przestraszony i, i dużo słyszałem o redaktorze Czabanie i mówię, no rozjedzie mnie człowiek tam na tym wywiadzie, jakoś to przeżyłem.
No nie, bardzo dziękuję.
E, to tak mówię gwoli, gwoli żartu, ale wracając do, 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 pana, do pana pytania, no w tej chwili pracuję w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska, to moja macierzysta firma, z której przyszedłem do pracy w urzędzie. E, pracowałem tam co prawda przez rok, ale nawet ta roczna praca mi się przydała do tego, co później robiłem przez, przez cztery lata.
Mhm.
Dzisiaj ponownie wróciłem do tego. Praca jest o tyle ciekawa, że zawsze interesowały mnie rzeczy związane z ochroną środowiska, a szczególnie te związane z odnawialnymi źródłami energii. Z tym, w czym widzę przyszłość rozwoju w tej chwili zarówno miast, jak i obszarów, obszarów wiejskich. Dlatego powrót, powrót do tego, poznanie, przypomnienie sobie pewnych, pewnych zasad, procedur jest też taką rzeczą dla mnie bardzo, bardzo cenną.
Mhm. Ale to jest tak, że, że dzisiaj tęskni Pan także za urzędem, bo rozumiem, że obecnie władza nie znalazła dla Pana miejsca, czy też nie było takiej propozycji, rozmów, czy...
To znaczy, czy ja tęsknię za urzędem? Może mam takie wrażenie, że bez żadnego snobizmu, że potencjał, który zdobyłem przez te cztery lata, mógł być lepiej wykorzystany w tej chwili.
Mhm.
Natomiast czasu nie marnuję, kończę kolejne studia podyplomowe, inwestuję troszeczkę w siebie. Myślę, że kiedy się podjęło decyzję, żeby pracować na rzecz samorządu, to myślę, że to już, to już tak będzie. I to, że jest ten okres przejściowy teraz, tak jak wspomniałem, staram się jak najbardziej przygotować do tego, żeby w którymś momencie ponownie przydać się w pracy na rzecz tego samorządu.
Mhm. Mhm.
Na razie tutaj, mówię, w przypadku funduszu staram się to realizować jak najlepiej, zarówno na rzecz miasta, czy samorządów ościennych, czy, czy też, czy też mieszkańców. A wracając do propozycji, były rozmowy, które na, do tej pory no, konkretnych efektów jeszcze nie przyniosły. Mam nadzieję, że, że, że no, jakaś propozycja, mówiąc szczerze, liczę na jakąś propozycję ze strony obecnych władz miasta, która by mi dała takie troszeczkę więcej wiary w to, że warto było coś robić, przygotowywać się do czegoś i nawet poczekać, ale po to, żeby móc ten potencjał dalej wykorzystywać.
Mhm. No, mówi pan, że potencjał jest niewykorzystany jeszcze pańskiego doświadczenia?
To znaczy mam takie wrażenie, że mógłbym robić rzeczy o wiele bardziej odpowiedzialne niż to, co robię.
Mhm.
No, brakuje mi takich bezpośrednich, chociaż te kontakty te, takie trochę teraz są bardziej na zasadzie koleżeńskiej, czy z przedsiębiorcami. Nie ukrywam, że pracujemy też nad różnymi projektami, pomysłami związanymi z odnawialnymi źródłami energii. Z rozmów z przedsiębiorcami wynika, no tak jak mi obserwowałem te procesy, które występują głównie w branży obróbki precyzyjnej metali. Wiecznie trwa wyścig o sekundy, kto zrobi szybciej, kto będzie tańszy. I przedsiębiorcy teraz też zrozumieli jedną rzecz, że <clears throat> jednym z głównych składników kosztów tej produkcji jest energia.
Mhm.
I próbujemy wspólnie szukać takich rozwiązań, które pozwolą na obniżenie kosztów tej energii, na lepsze zarządzanie energią w przedsiębiorstwach. I to jest taki element, który, mówię, tak pozytywnie, pozytywnie oddziałuje na to, że mówię, czuję się potrzebny tym przedsiębiorcom, są to, mówię, może, może jakaś zawężona, zawężona grupa, ale, ale to doświadczenie, które, mówię, zdobyłem, które cały czas nawet podczas tych studiów e, staram się też zdobyć, ono w jakiś sposób jest e, wykorzystywane, aczkolwiek myślę, że można by to zrobić w szerszym zakresie.
I właśnie teraz, dzisiaj pan korzysta także z tego doświadczenia w urzędzie, w Wojewódzkim Funduszu.
To, to znaczy pracując teraz, może powiem tak, przez cztery lata korzystałem z rocznego doświadczenia w funduszu, pracując w urzędzie, a teraz doświadczenie w urzędzie wykorzystuję ponownie w pracy, w pracy w funduszu.
Mhm.
I to jest takie, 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 no takie pozytywne.
Panie prezydencie, dzisiaj pan uważa, że Radom stoi przed szansą, którą może wykorzystać na dobrą współpracę rząd, samorząd, jeśli chodzi o to, co się dzieje. Fakt, na, przed nami oczywiście wybory parlamentarne, nie wiemy, jak to się zakończy, no ale, ale, yy, ale pytanie o, o te szanse Radomia.
Panie redaktorze, szanse są zawsze, natomiast to wszystko zależy tylko od tego, na ile umiemy ze sobą rozmawiać.
Mhm.
Ja mówię, przez te cztery lata zauważyłem jedno. Największą umiejętnością jest tak zwana sztuka negocjacji, spokojnej rozmowy, argumentacji i ja rozumiem, że media są bardzo potrzebne, natomiast ja uważam, że w mediach powinny się pokazywać rzeczy, które są już wcześniej przedyskutowane. Za dużo według mnie jest takiej dyskusji poprzez media, czasami się zdarza.
Aha.
I to próbuje się czasami gdzieś w kuluarach, w kuluarach to może zabrzmi tak trochę, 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 trochę nieciekawie, ale taka jest prawda, że pewne rzeczy potrzebują ciszy, Na pewno nie rozgłosu przez media. Pamiętam jeszcze z tego okresu czterech lat. Zbyt wiele rzeczy najpierw było na stronach gazet, na stronach internetowych, później tworzył się niepotrzebny, nie do końca dobry klimat, co powodowało, że te szanse, o których Pan mówi, poprzez niepotrzebne emocje były może nie tyle marnowane, ale, ale zmniejszane.
Mhm.
I tak jak powiedziałem, że może nie jest to najciekawszy okres w tej, chociaż mamy tutaj po raz pierwszy takie sprzężenie naturalne, kiedy w mieście rządzi Platforma Obywatelska, rząd też jest, rząd też jest tej samej, tej samej opcji. Widać to wsparcie ze strony pani premier Kopacz i za to też ukłony w jej stronę, za to, co dla tego miasta robi. Dla mnie bardzo taką ważną rzeczą w momencie, kiedy dużo instytucji z tego miasta głównych, znaczących zostaje zabieranych, bardzo ważną rzeczą jest to, że w Radomiu została posadowiona Polska Grupa Zbrojeniowa i oby, oby tak zostało.
To widzi w tym pan szansę?
Oby to, ja widzę bardzo dużą szansę wszędzie na świecie, przemysł zbrojeniowy jest motorem rozwoju gospodarczego. Jeżeli w Radomiu, w Radomiu uda się tą siedzibę utrzymać, to będzie to niesamowity plus. Także tutaj mówię, no bardzo dużym zadaniem dla obecnych władz i zarówno samorządowych, jak i jest centralnych jest to, żeby zrobić wszystko, żeby rzeczywiście było wiadomo, że tak, to nie jest tylko na jakiś, powiedzmy, czas na próbę, tylko jest to rzeczywiście decyzja zapadła i Polska Grupa Zbrojeniowa, chociażby z tego względu, że mamy tutaj fabrykę broni, będzie miała swoją siedzibę w Radomiu.
Dzisiaj, gdzie jest P S L, stawia na swoich ludzi, w którą stronę będzie podążało Polskie Stronnictwo Ludowe, zwłaszcza właśnie jeśli chodzi o kampanię, o to, co może zaproponować młodym, ale nie tylko młodym, w ogóle Polakom, bo dzisiaj wiemy o tym, że sondaże pokazują, że to ledwo, ledwo przekroczony próg wyborczy.
No nie chciałbym tu powtarzać sloganów, które często są powtarzane, szczególnie w takich momentach, że sondaże sondażami, a P S L te sto dwadzieścia lat istnieje, istniał, istniał będzie.
Mhm.
Nie jestem przekonany, że, że to tak będzie. To, co pan redaktor mówi o, o propozycji dla młodych. Przed, przed programem rozmawialiśmy tutaj z kolegą pana na temat tego, co się, co się dzieje w kraju.
Mhm.
Ja rozmawiałem ze swoim znajomym, nawet sobie nie zdawałem sprawy, kiedy powiedział mi, że w okresie tak zwanej złej komuny, do której ja też nie tęsknię, żeby też być dobrze zrozumianym, w kraju rodziło się około miliona dzieci w ciągu roku.
Mhm.
Obecnie ten przyrost naturalny jest na poziomie trzystu tysięcy. Kiedy policzymy to przez pięć lat, to mamy, można to porównać do strat wojennych w pokoju, kiedy iluś tam tych obywateli, którzy potencjalnie mogliby przyjść na świat i, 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 i poprawić tą strukturę społeczną, czyli żeby było więcej procentowo tych młodych, kiedy w pewnym okresie, tak przed wojną,
Mhm.
Młodzi ludzie stanowili sześćdziesiąt procent społeczeństwa, a teraz jest to około trzydzieści procent i uważam, że to jest największym, największym problemem. Po pierwsze, żeby stworzyć młodym, młodym ludziom warunki do tego, żeby mogli myśleć o pełnej rodzinie, czyli żeby, tak jak to kiedyś było naturalne, ja pamiętam, kiedy ja jeszcze lat temu gdzieś
Mhm.
założyłem rodzinę i to było naturalne, że od razu powinny być tam po jakimś czasie dzieci. Teraz widać takie podejście, że no tak, my musimy dla tych dzieci stworzyć odpowiednie warunki. Wtedy te warunki nie były wcale lepsze. Ja uważam, że, że, że wcale nie było większego komfortu, były problemy mieszkaniowe, nie wiem, czy nie większe niż w tej chwili, jeżeli chodzi o mieszkania, ale to był jakiś taki naturalny proces, który, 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 który występował.
Mhm.
I teraz właśnie według mnie trzeba zrobić coś, żeby to zastymulować, takie podejście świadome, że no, jesteśmy odpowiedzialni za to, czy ten kraj będzie się starzał, czy będzie krajem, który będzie się rozwijał. A bez młodego pokolenia jest to, jest to niemożliwe. No i chociażby tutaj już widać pewne inicjatywy ze strony P S L-u, chociażby ta ustawa o, o tej pomocy socjalnej dla, dla młodych, niezależnie czy to są ludzie posiadający ubezpieczenia i pracujący, czy to są studenci, czy to są osoby bezrobotne, to wsparcie w, w, na poziomie tysiąca złotych przez, przez dwanaście, dwanaście miesięcy.
Mhm.
Są też kwestia zmian, jeżeli chodzi o umowy o pracę, które też P S L podjął działania i ustawa w tej chwili weszła w życie, regulująca pewne zasady zatrudniania, żeby to też nie były te tak zwane śmieciówki w kółko, w koło, przepraszam, powtarzane, tylko żeby ten człowiek, który zaczyna pracę, wiedział, jaka jest, jaka jest zasada, do którego momentu może być na umowach, kiedy, kiedy może stać się pra-, pełnowartościowym, znaczy pracownikiem posiadającym umowę o pracę z pełnymi przywilejami.
Mhm. Tutaj mówi Pan o tych planach P S L-u, ale czy sam P S L jest także na to gotów? Rada Naczelna ostatnia u państw, w państwa partii pokazała, że tarcia wewnątrz samego stronnictwa są.
Panie redaktorze, no tarcia są wszędzie, to widać według mnie w każdej partii, w dzieleniu, w, w, w jakichś różnych koncepcjach, w nowych, w nowych, w nowych odłamach.
Mhm.
Ja uważam, że te opinie, które są o potrzebie odmłodzenia czy władz P S L-u, owszem, to powinno być moim zdaniem negocjowane w naszym gronie. No, jesteśmy dorosłymi ludźmi, powinniśmy potrafić to, co powiedziałem wcześniej o tych negocjacjach w sprawie miasta. Powinniśmy potrafić pewne rzeczy e, załatwić po prostu, jak to się mówi po męsku, w swoim gronie.
Sami dogadać. Mhm.
No, jesteśmy chłopami z pochodzenia, kiedyś chłopi inaczej pewne problemy rozwiązywali. Niekoniecznie chodzili od razu do sołtysa i do proboszcza, tylko załatwiali to Sami, a o wyniku dopiero informowali. I tak według mnie powinno się to odbywać. Jest nam potrzebny według mnie pewien powrót, powrót do, do tradycji. Myśmy chyba troszeczkę za bardzo od tej tradycji P S L-u, takiego prawdziwego P S L-u, trochę, trochę, trochę odeszli i, i e, za dużo dyskutujemy o pewnych rzeczach, wykorzystując do tego media, a za mało rozmawiamy ze sobą w sposób otwarty i szczery.
Merytoryczny. I na koniec, panie prezydencie, jest już pan pewien swojego kandydowania w jesiennych wyborach parlamentarnych na liście P S L u tutaj w, w okręgu numer siedemnaście?
Panie redaktorze, ja będę pewien, kiedy mówię nasz główny selekcjoner, czyli marszałek Struzik, zatwierdzi listę. Na ostatniej konwencji były listy zatwierdzane, to znaczy w tym sensie, że nie ma jeszcze powiedzmy kolejności na listach. Wstępne przyjęcie list odbyło się, jest, wyraziłem zgodę na kandydowanie i powiem panu jeszcze, że taką jedną rzeczą, która do tego mnie bardzo motywuje, to jest to, że jak mało kto mam osobistego trenera, którym w tym przypadku jest mój tato, doświadczony samorządowiec, który przez trzydzieści lat w samorządzie pracował, włożył dużo pracy, dużo doświadczenia i ja teraz nabieram przekonania o tym, żeby startować, kiedy spotykam się w różnych sytuacjach z ludźmi, z którymi on pracował lat temu ileś i którzy go wspominają jako takiego samorządowca mającego zasady, nastawionego na pomoc ludziom, nie konfliktowanie, a łączenie, na współdziałanie i myślę, że, że tego też mnie nauczył i, i będę chciał to wykorzystać.
Mhm. I z tym będzie pan także pewnie próbował kandydować albo ubiegał się o to kandydowanie.
Oczywiście jak najbardziej.
Bardzo dziękuję za tę naszą rozmowę.
Dziękuję serdecznie, dziękuję Państwu.
Krzysztof Ferensztajn, były wiceprezydent Radomia, był Państwa i moim gościem w programie Kontrast. My żegnamy się, przerwa wakacyjna przed nami, ale wracamy na pewno niebawem za kilka tygodni na w w w kropka Zebrra T V z tym programem. W takim razie do zobaczenia. Dziękuję jeszcze raz za to dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.